Co dalej z opolskim żużlem? Wiem, że staracie się o licencję, panie prezesie. Złożyliście wniosek licencyjny. W informacji, którą przesłał pan Piotr, są słowa, że to będzie na temat opolskiego żużla, więc pytam, co dalej z opolskim żużlem, panie prezesie?
Nic się nie zmienia.
To znaczy?
Te plany, które były przed sezonem, dalej obowiązują. Staramy się o licencję. Spróbujemy jeszcze poszukać sponsorów i zawodników, jeżeli będziemy znali już kształt ligi, czy to będzie pierwsza, druga, połączona, czy nie połączona, to wtedy będziemy zastanawiali się nad zawodnikami. Będziemy dopinali wszystko do końca.
W związku z tym, że pan Piotr nie będzie trenerem, macie państwo jakiś pomysł na trenera?
Mamy kilka.
Tylko pomysł.
Na razie o nazwiskach nie możemy mówić.
Nie.
A czy to są ludzie związani z Opolem? Myślę o panu Załuskim, o panu Mrozie, nie wiem, o panu...
Ze sportem żużlowym. Tak jak powiedziałem, nie będziemy mówili o nazwiskach.
To w takim razie mam pytanie, skoro pan Piotr tu jest, co pan, panie Piotrze, tu robi? Rozumiem, że też o gali chcecie panowie w jakiś sposób powiedzieć, czy może o tym, że tak jak wyczytałem, będzie pan pomagał w jakiś sposób Hawi, czy też kolejarzowi, jak ta drużyna będzie się nazywać?
No, witam serdecznie. Chcę powiedzieć tak, że no moje odejście nie jest jednoznaczne z tym, że nie będę tutaj współpracował z Opolem i starał się w jak największy sposób pomóc, bo dużo serca i czasu i wszystkiego włożyłem w to, żeby ten pierwszy rok tej odbudowy takiej jakoś fajnie przeszedł, czego też dowodem, czy może efektem było, że i szkółka pracowała należycie. To jest takie moje dziecko, które naprawdę mam gdzieś tam głęboko w sercu. Udało nam się awansować do finału MDMP, gdzie osiągnęliśmy znaczący sukces, pokonując w grupie silne zespoły. Nie udało się w finale zdobyć medalu, ale to po raz pierwszy zespół z Opola awansował do tych rozgrywek. I myślę, że też tutaj, tak jak pan redaktor powiedział, chciałbym, żeby klub z Rybnika nawiązał współpracę z klubem z Opola na zasadzie takiej klubu partnerskiego, satelitarnego, żebyśmy mogli czy to młodzież naszą brać, opolską, mówię naszą, opolską na treningi do Rybnika, Rybnik by przyjeżdżał tutaj, żeby współpracę zawęzić. Do tego chciałbym, taki jest plan, żeby zrobić taką ligę tutaj południową, Wrocław, Opole, Rybnik, być może Tarnów jeszcze, żeby ta młodzież jak najwięcej jeździła, tak, żeby nie tylko doprowadzić ich do licencji i to już jest wszystko, ale żeby się oni dalej rozwijali. Także stąd też moja tutaj wizyta i mówię, ja, dlaczego, może paść pytanie, poszedłem do Rybnika, tak? Proszę Państwa, W Ekstralidze jest tylko 8 zespołów. I w Ekstralidze niektórzy by chcieli pracować, a ich nie chcą, tak? Została mi złożona oferta i rozpatrzyłem, rozmawialiśmy z Andrzejem na ten temat. No i po prostu dalej chciałbym się też jeszcze rozwijać jako trener. Niestety w Opolu no, na tą chwilę nie wiemy nic. Nie wiemy, jakim budżetem klub będzie dysponował, bo do tej pory tylko się mówi. W porównaniu do Rybnika, tam też miasto daje pieniążki, jest to wszystko wcześniej rozwiązane, wszystko wcześniej wiadomo, kto, ile, jaki budżet można budować, można z zawodnikami rozmawiać. A tutaj w Opolu no w tym momencie jest to trochę tak, wszystko się przeciąga w czasie, a tego czasu za dużo nie ma i myślę, że po prostu na tą chwilę nawet nie wiemy, czym dysponujemy, czym Opole dysponuje, z jakimi pieniążkami, bo no się mówi o 800, teraz się mówi 400, raptem gdzieś tam i też nie wiemy, jaki będzie kształt ligi i nic nie można robić. Ja <clears throat> prowadziłem rozmowy, jeszcze prowadzę z zawodnikami tutaj, którzy byliby chętni w Opolu. Myślę, że tutaj za wspólne porozumienie będziemy je dalej prowadzić, żeby tego nie urywać, no bo myślę, że trzeba to kontynuować, a to, że jestem w Rybniku, no to jestem w tym roku, powrotem mogę być za chwilę w Opolu i trzeba wiedzieć, że po prostu no tutaj mieszkam, tutaj żyję i zależy mi na tym, żeby ten sport nie upadł. A też bym chciał powiedzieć, że nie tylko jest tak, że już niektórzy piszą, włosy z głowy rwą, że Piotra, że to nie będzie, żużel padnie. Nie ma ludzi niezastąpionych, są inni, którym też należy się dać wykazać, ale z drugiej strony na pewno będę z całych sił i ile będę mógł, to będę pomagał, tak? Także z tą młodzieżą też tam prawdopodobnie od marca mam kontrakt w Rybniku, także prowadzę zajęcia tutaj z chłopcami na sali, na siłowni. Myślę, że przez ten styczeń, luty to samo jeszcze będziemy robić, żeby byli dobrze przygotowani do sezonu, a nie tak, że już idę do Rybnika i mam to wszystko gdzieś, żebyście to Państwo zrozumieli, to dokładnie tak przekazali, że tak to jest i tutaj my się nie obrażamy na siebie, <clears throat> nikt nie ma pretensji, tak mi się wydaje, bo po prostu też to, że odszedłem, najpierw rozmawiałem tutaj w klubie, tak? Nie było tak, że dostałem propozycję i sobie idę, bo tu już mnie nie chcą czy coś, nieprawda. Także to jest po to spotkanie jest, żeby to wszystko powyjaśnić, żeby nie szły w mieście jakieś famy, że tu już koniec, bo my się nie kochamy i koniec jest, tak? Przygotowujemy kolejną galę wspólnie, tak dalej. Chcę doprowadzić, właśnie mówię, do przebudowy jeszcze tego toru naszego, bo też pieniądze niby się znalazły, ale też jeszcze ich faktycznie nie ma, bo dopiero będą po nowym roku. Pogoda piękna, można było dużo rzeczy robić przy bandzie, przy wszystkim, przy torze, no ale no niestety pewne rzeczy blokują to, tak? I dlatego mówię, ja się nigdzie stąd nie wybieram. Mieszkam w Grudzicach, jakby ktoś nie wiedział, i dalej będę tutaj wspomagał z całym sercem ten klub i pomagał.
Doradzał, jeśli będzie taka potrzeba i wola strony tutaj klubowej i już, no. I to jest cały ten ambaras taki, żeby nie myśleć sobie, że to nie wiadomo, co się stało i koniec jest, tak?
Znaczy się nic się nie stało takiego.
No właśnie, <laughs> ale są...
Przede wszystkim angaż w Rybniku powinniście Państwo odbierać jako wyróżnienie, a nie jakiś podtekst, bo to jest wyróżnienie, jeżeli ktoś dostaje z drugoligowego klubu zaproszenie do prowadzenia zespołu ekstraligowego. No oczywiście miał Piotr z tym już styczność, ale dostaje, gdzie na rynku jest wielu trenerów, no to trzeba to w takich kategoriach postrzegać, że to jest wyróżnienie i należy się tym tylko cieszyć.
No, też nie mam takiego wrażenia, że nic się nie stało, no bo wie pan, no nie mam takiego wrażenia.
No.
No. I pewnie panowie też tak naprawdę mówicie tak, ale pewnie w duchu wolelibyście, żeby pan trener Żyto był tutaj na stałe, a nie w Rybniku, no bo to...
Proszę pana, jedna rzecz to chcieć, druga mieć.
No jasne, że tak.
Na lodzie już możemy mówić o jakichś ustaleniach, czy jeszcze jest za wcześnie?
No, termin jest znany, 6 stycznia, prawda?
Tak, 6 lutego.
Lutego.
Mhm.
6 luty, co no, zawodnicy póki co to się no, zgłaszają się różni.
Są rozmowy, tak? Będzie to też chyba turniej par, tak jak było przez ostatnie 2 lata, bo to atrakcja była większa, żeby ci zawodnicy na torze współpracowali i tak dalej. Będą ci goście z Niemiec, bo też już się tam pytali o imprezę, także jest to impreza już znana w światku tym naszym tu żużlowym i na pewno będzie ciekawe ściganie. Tak jak mówiliśmy wcześniej, że być może jeśli to już będzie luty, to już będzie po okresie transferowym i tak dalej, jest szansa na to, że jeśli drużyna wystartuje i będzie wszystko ok, no to wówczas byłaby też prezentacja drużyny opolskiej, tak? Czego jeszcze do tej pory na gali nie było. Będzie to jakieś takie novum. Czyli mówię, wszystko się fajnie poukłada. No i resztę, no to
Resztę Państwo znacie, bo tu już 11 razy było, także
no tak, ale chyba w tym roku tak enduro nie będzie, zostaną kłady, tylko samochody, żeby to też troszeczkę skrócić tę imprezę, bo rzeczywiście jest hala teraz odremontowana, już ma być cieplej, ale no 3 godziny to jest za dużo, trzeba to troszkę zejść, żeby ten żużel był tą kwintesencją, a nie, że potem są puste trybuny, jak już się żużel zaczyna, tak?
no
I tak to, ale no bo zimno, także myślę, że to w tym kierunku będziemy szli.
bo zimno.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, przepraszam panie trenerze. Mówił pan o swoim dziecku, czyli o szkółce. Rozumiem, że nie będzie pan już jej prowadził od marca. Czy w jakiś sposób będzie pan pomagał, doradzał chłopakom?
Tak, będę.
Będzie pan. Będzie.
Także tutaj chciałbym to robić. Na razie mam klub, gdzie priorytety są w Rybniku, ale tak sobie to poukładam. Mam nadzieję, że wszystko będzie dla dobra jednych i drugich, tak?
Rozumiem.
A wracając jeszcze do gali żużla na lodzie, można już zdradzać gwiazdy, te atrakcje? To będą nazwiska tylko sportowe, czy może jednak jacyś celebryci?
No, będą też celebryci, a o nazwiskach na razie bym nie chciał mówić, bo zostawiamy to tak na sam koniec, a wręcz w ogóle nie chcemy o tym mówić, żeby była taka troszeczkę niepewność kibiców, żeby oni jednak przyszli i niespodzianka, żeby przyszli i zobaczyli to na miejscu, a nie poczytają w gazetach i po co tam pójdziemy.
Niespodzianka, żeby była. No. Na pewno będą atrakcje.
Na pewno będzie ciekawie, jak co roku.
Czy szczytny cel jest imprezy, to jest sprawa nadrzędna.
No to już myślę wszyscy wiedzą, nie, że to cel jest taki, a nie inny. No, cel się nie zmienia.
A są już wytypowane osoby, dla których
Tak, jest dwoje dzieci i te dwa hospicja, które były co roku, nie?
W ostatnich 2 latach.
W ostatnich 2 latach, tak.
Panie prezesie, jeszcze odnośnie startu w lidze, czy te zawirowania, to, że wciąż nie wiadomo, jaki kształt ona przybierze, są dużą, dużą przeszkodą w funkcjonowaniu klubu?
Bardzo dużą, bo nie wiemy, ile meczy pojedziemy, jaki jest budżet na to potrzebny. Mało tego, z jakimi zawodnikami rozmawiać, później jak rozmawiać z zawodnikami, ile meczy zawodnikowi gwarantować. To się też wiąże wszystko z finansami. No jest to problem. No, nie ukrywam, że jest to problem pewnie nie tylko nasz, pewnie całego środowiska i wszyscy są w takiej kropce.
Najwygodniejsze by było połączenie pierwszej ligi z
No, wygoda to jest jedno, a możliwości finansowe innych klubów, tak i naszego, to jest drugie, bo jest inne pieniądze są potrzebne do objechania 8 czy 9 meczy, a inne do 16.